Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Polska wygrywa San Marino aż siedem do jednego. Niestety znowu nie zdołaliśmy utrzymać czystego konta. Ogromna afera w trakcie meczu Argentyny z Brazylią. Co tam się stało? James Rodriguez może odejść z Evertonu jeszcze w tym roku oraz ostra krytyka kierowana w stronę Paulo Sousy. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Zbliżamy się wielkimi krokami do progu dwustu pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, więc jeżeli chcecie mi pomóc, to koniecznie subskrybujcie, a ja od siebie mogę obiecać, że będę dla Was przygotowywał jak najlepsze treści związane z piłką nożną. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę, bo to także jest bardzo ważne. Jeszcze we wstępie mam dla Was naprawdę dobrą informację. Wracamy z konkursami, tym razem na taką oto koszulkę. Co zrobić, aby ją wygrać? Musicie zasubskrybować mój kanał oraz kanał Superbet, zaobserwować Superbet na Instagramie, zostawić kciuka w górę pod dzisiejszym materiałem oraz napisać ciekawy komentarz z hashtagiem konkurs. Wyniki pojawią się za kilka najbliższych odcinków. Od siebie zostało mi życzyć tylko Wam powodzenia. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Kolejny udany dzień na grupie naszego partnera. Masa wygranych kuponów i masa zarobionej kasy. Jeśli interesuje Was temat obstawiania meczów i bukmacherka, koniecznie wskakujcie do ich darmowej grupy. Link jak zawsze w opisie pod filmem i przypiętym komentarzu. Dzisiejszy materiał zaczniemy od wczorajszego spotkania Polski San Marino. Ciężko wyciągać wnioski po tego typu pojedynku, aczkolwiek postaram się to zrobić. Przede wszystkim zawodnicy, którzy dostali szansę gry, mogli więcej stracić, aniżeli zyskać. Dlaczego? Każde złe zagranie było mocno widoczne na tle zawodników, którzy na co dzień chodzą do normalnej pracy. Niestety takiej wpadki nie uniknął Piątkowski, który starał się podać piłkę do Helika, jednak zagranie okazało się za mocne, co składnie wykorzystał Nani. Jeden z dwóch piłkarzy San Marino, który ma kontrakt piłkarski i na co dzień gra w trzeciej lidze. Co na temat tej wpadki powiedział Helik? Posłuchajcie sami.
No tak to jest. Wygraliśmy siedem jeden na pierwsze pytanie o to, co się stało. No ale tak. E, no myślę, że nieporozumienie, gdzieś brak koncentracji. Ja, ja starałem się otworzyć linię podania e, Kamilowi, no ale nie ma co roztrząsać, my na pewno sobie porozmawiamy między sobą i e, już to zrobiliśmy, ale e, no myślę, że takie coś nie powinno się zdarzyć. Ale tak jak mówię, wygraliśmy siedem jeden i myślę, że to nie jest główny punkt, nad którym powinniśmy się koncentrować.
No dobrze, to co na minus w tym meczu? Przede wszystkim po raz kolejny gra w defensywie. Znów nasi kadrowicze popisali się sporą ilością niecelnych podań, co w meczu z tak nisko notowanym rywalem nie powinno mieć miejsca. No ale cóż, trzymajmy kciuki, aby to była zasłona dymna przed Anglią, z którą nie stracimy gola. Choć szczerze w to wątpię przy tak prostych błędach w obronie. Na dodatek widać było, jak nasza kadra prosperuje bez Roberta Lewandowskiego. Pierwsza połowa z udziałem napastnika Bayernu to wynik cztery do zera. Druga natomiast po jego zejściu to już trzy do jednego, A warto dodać, że dwie bramki zdobyliśmy w doliczonym czasie gry. No dobrze, przejdźmy teraz do plusów. Przede wszystkim udało nam się fajnie podbudować bilans bramkowy, strzelając aż siedem goli. Na dodatek przedwczoraj Albania wygrała z Węgrami, co może być dla nas niesłychanie ważnym wynikiem w kontekście potencjalnego awansu. Poza dobrą grą lewego z pewnością na wyróżnienie zasługuje Adam Buksa, który w czterdzieści pięć minut ustrzelił hat-tricka. Widać było, że napastnik bardzo dobrze gra w powietrzu i w końcu Paulo Sousa znalazł odpowiedniego partnera dla Roberta w linii ataku. Jego gra w pojedynku z Anglią może okazać się dla nas kluczowa. Wczoraj mieliśmy także okazję obejrzeć debiut Nikoli Zalewskiego, piłkarza, który przez ostatnie miesiące zasłynął z dobrych występów w A S Romie. Co ciekawe, Zalewski wygrywał każdy pojedynek driblingowy oraz nawet zanotował asystę. Muszę wam pokazać wywiad pomeczowy z udziałem tego debiutanta, bo po prostu tego chłopaka można jeść łyżkami. Widać było, że poza tym całym show biznesem, jakim jest futbol, jest także czas na radość. Zobaczcie sami.
Jakie to uczucie zadebiutować w takim meczu, jeszcze dograć taką piłkę na koniec?
No, cieszę się bardzo. E, powiedzmy, że debiut udany, dobry mecz. E, trochę za tą bramkę stracono, to musimy, musimy jeszcze na to popracować.
Wiem, że był tutaj twój tata, cała twoja rodzina.
Tak, tak, jest cała rodzina. I, bo blisko z domu, znaczy pięćset kilometrów, czyli przyjechali, będą, byli już na Albanię i będą na Anglię.
No, widzę, że jesteś mega szczęśliwy.
No tak, tak.
A jak się w ogóle grało w takiej drużynie? Bo jesteś z nimi dziesięć dni i ktoś gdzieś mówił, że jesteś troszeczkę nieśmiały, że troszeczkę musisz się bardziej otworzyć.
To znaczy pierwszy, pierwsze dni to zawsze tak, ale później wszyscy, wszyscy dobrze mnie zaangażowali i cieszę się bardzo, dobry mecz i skupieni na, teraz skupieni na Anglię.
Już w środę zagramy z reprezentacją Anglii, z którą zmierzymy się na własnym stadionie. Ostatni nasz pojedynek na wyjeździe zakończył się porażką jeden do dwóch. Choć trzeba przyznać, że w tamtym spotkaniu zagraliśmy naprawdę dobrze. Wiadomo również, że na Anglię wyjdziemy zupełnie innym składem w obronie, aniżeli wczoraj. Mimo to i tak uważam, że w tym meczu stracimy jakąś bramkę. I nie jest to forma jakiegoś hejtu, a po prostu realizm. Nasi defensorzy często są po prostu spóźnieni, a piłkarz typu Sterling łatwo będzie to wykorzystywał. A wy, jak oceniacie wczorajszy mecz Polski-San Marino? Czy zdołamy powalczyć o zdobycie jakichkolwiek punktów w meczu z Anglią? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Równie ciekawie było w Brazylii, gdzie odbył się mecz z Argentyną. Spotkanie zostało przerwane po kilku minutach. Na boisko wtargnęli wtedy przedstawiciele policji i służby sanitarnej, którzy zamierzali zatrzymać czterech piłkarzy gości z powodu naruszenia przepisów dotyczących wjazdu do Brazylii. Wybuchło gigantyczne zamieszanie, a meczu nie udało się dokończyć. O co poszło? Kilku piłkarzy Argentyny na lotnisku zaznaczyło, że w ciągu ostatnich czternastu dni nie byli na terenie Wielkiej Brytanii.
Problem jednak w tym, że na co dzień występują oni w zespołach Premier League, co chyba jasno mówi, że po prostu musieli tam być. Funkcjonariusze usiłowali aresztować Emiliano Martineza, Emiliano Buendię, Lo Celso i Romero. W trakcie meczu widać było dyskusję między innymi Leo Messiego z Neymarem. Zobaczcie sami. Ekipa Argentyny kilka godzin po meczu wsiadła do samolotu. Na razie nie wiadomo, czy mecz zostanie dokończony. Decyzję w tej sprawie ma podjąć FIFA. Mimo wszystko takiej sytuacji można było uniknąć. Przecież piłkarze wylądowali w Brazylii dzień przed meczem, a więc funkcjonariusze mogli zainterweniować już przed rozpoczęciem spotkania, a nie w trakcie, robiąc taką szopkę. A wy jak oceniacie w ogóle tą sytuację? Napiszcie w komentarzach. Odkąd posadę szkoleniowca Evertonu objął Rafael Benitez, pod znakiem zapytania stanęła klubowa przyszłość Jamesa Rodrigueza. Tureckie media informują, że piłkarz może trafić do tamtejszego klubu. Przed rokiem Kolumbijczyk został pozyskany przez The Toffees z Realu Madryt. Królewscy zgodzili się na odejście piłkarza za darmo, aby tylko nie musieć płacić mu pensji. Wielkim entuzjastą tego transferu był Carlo Ancelotti. Włoski szkoleniowiec współpracował wcześniej z zawodnikiem zarówno w Realu, jak i w Bayernie Monachium. Tego lata doświadczony trener niespodziewanie wrócił na Santiago Bernabeu, a sytuacja Rodrigueza mocno się skomplikowała. U Rafaela Beniteza nie może bowiem liczyć na równie mocną pozycję. Mimo medialnych spekulacji trzydziestolatek nie zmienił na razie barw klubowych. Nie oznacza to jednak, że zostanie w Evertonie na kolejne miesiące. Tureccy dziennikarze informują bowiem o oficjalnej ofercie dla ekipy z Liverpoolu od Başakşehiru. W zeszłym sezonie ten zespół uczestniczył w Lidze Mistrzów, ale poprzednie rozgrywki miał kompletnie nieudane. Portal Footmercato twierdzi, że chodzi o wypożyczenie Rodrigueza na najbliższe miesiące. Sprawa na pewno wyjaśni się już niebawem, bo okienko transferowe w Turcji otwarte jest do ósmego września. Na koniec dzisiejszego materiału wrócimy do reprezentacji Polski, a tak właściwie do Paulo Sousy. Trzeba przyznać jedno, aktualny selekcjoner nie ma za dobrych wyników. Jeśli spojrzymy na jego bilans, to ma zaledwie trzy zwycięstwa, cztery remisy oraz trzy porażki. Na dodatek podczas jego kadencji tracimy półtorej gola na mecz. Główne zarzuty wobec Sousy to właśnie wyniki. Mówi się, że Jerzy Brzęczek wygrywał mecze, ale w kiepskim stylu, bez większych postępów i dlatego też zdecydowano się na zatrudnienie Paulo Sousy. W mojej opinii futbol naszej kadry przy Paulo Sousie wygląda znacznie lepiej. To, jaką mentalność stara się zaszczepić polskim piłkarzom portugalski szkoleniowiec, jest niesamowite. I o to właśnie w tym chodzi. Na dodatek miejmy na uwadze, że Sousa co chwilę nie może mieć w kadrze wszystkich piłkarzy na miarę pierwszego składu. Mam tutaj na myśli między innymi Arkadiusza Milika, Krzysztofa Piątka, a teraz jeszcze do tego doszły kontuzje Zielińskiego i Mateusza Klicha. Kto wie, czy jeśli ci zawodnicy ominęliby kontuzję, jego bilans nie wyglądałby zupełnie inaczej. Osobiście jedyny zarzut, jaki mam do Paulo Sousy, to gra w defensywie. Ale czy tak naprawdę ma on na to jakiś wpływ? No właśnie. Widać, że próbuje, ale czasami po prostu się nie da. Tak pracę selekcjonera podsumował Cezary Kowalski. Posłuchajcie.
Najbardziej mnie martwi, że trener nie robi postępów. Za jego kadencji pokonaliśmy Andorę i Albanię. To jest za mało. Oczekujemy od Sousy czegoś więcej. Po to przyszedł trener z lepszego piłkarskiego świata, żeby przeprowadzić nas przez tą rzekę. To już jest czas, w którym możemy zacząć rozliczać selekcjonera. Wiadomo, że nie będziemy go teraz wyrzucać po triumfie cztery do jednego nad Albanią. To nie jest jeszcze tak najgorzej. Tli się jeszcze jakaś nadzieja, że powalczymy z Anglią. Nie ma natomiast żadnych, że to idzie w dobrą stronę. Czy Sousa to właściwy człowiek na właściwym miejscu? W mojej opinii tak. A wy? Jak oceniacie aktualną pracę trenera Paulo Sousy? Napiszcie w komentarzach. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Cześć!